Hej, z tej strony Fray, a to jest mój najnowszy filmik, w którym przedstawię wam moje propozycje na maj w branży gier komputerowych i Xboxowych lub PlayStation. Pierwszą zaprezentowaną przeze mnie grą będzie Nexuiz, który moim zdaniem jest czymś w rodzaju Unreal Tournament. Mam wrażenie, że jest nawet zastosowany ten sam silnik. No i tak, potyczki są w formie czterech na czterech i muszę pochwalić twórców za mapy, ponieważ, e, ponieważ są naprawdę bardzo, nie wiem czy widowiskowe, ale załóżmy mapa na bazie świątyni z elementami dżungli naprawdę robi na mnie olbrzymie wrażenie. Mam tutaj skocznie, różne rodzaje broni, cała gra jest piekielnie szybka i naprawdę moim zdaniem jest warta uwagi. Ja się w niej nie odnalazłem, ale to może dlatego, że mam za słabą myszkę lub za słaby refleks. Przejdźmy zatem do gry Tera Online. Pierwsze co pomyślałem, kiedy spojrzałem na tą produkcję, no to tak na to chwilę patrzę, bo widziałem jakieś tam gameplaye, myślę sobie, kurde, naprawdę dobre M M O. Oczywiście wiem, że niedługo wyjdzie Guild Wars dwa, ale w sumie, jeżeli ma się chwilę wolnego i nie jest się zagorzałym fanem WoWa, no to przecież można też spojrzeć na coś innego. To, co daje tej grze jakąś taką mm, nutkę świeżości, jest taki tryb slasherowy. Czy to nie jest właściwie tryb, to jest po prostu cały system walki, który opiera się nie tylko na maszowaniu jednego przycisku, ani na używaniu e, skomplikowanych makr, ale po prostu na odskakiwaniu jakimiś tam saltami, na bronieniu się tarczą. I jest to naprawdę trochę bardziej ukłon w stronę gier slasherowych. Grafika oczywiście e, odbiega nieco od takich zwykłych, przeciętnych M M O, jest na pewno ładniejsza. Wybór już klas i, e, i ras może, może już mnie tak nie zachwycił, no bo nie no, jest, jest spoko, są jakieś nowości, ale, ale jakoś mnie powaliło na, kola-, na kolana. No, ale właśnie to jest takie M M O dla ludzi, którzy czekają na Guild Wars dwa albo też nie, ale mają ochotę na taką rozrywkę z innymi graczami. Naprawdę e, można sobie przetestować. Nadeszła pora na jedną z tych gier, które serio mi się podobają, a mianowicie Sniper Elite V dwa. Jeżeli chodzi o fabułę, to jest raczej przeciętnie, bo lądujemy w spustoszonym przez wojska rosyjskie i niemieckie Berlinie w roku tysiąc osiemset, nie, tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. No ale co jest tak naprawdę esencją gry? Esencję gry stanowią mm, <clears throat> wymierzone, precyzyjne i fenomenalne strzały ze snajperki, które jeżeli są wykonane w dobry sposób, który zabija naszego przeciwnika, oferują nam fantastyczne, cudowne zbliżenie, gdzie widzimy szkielet przeciwnika, a także to, gdzie nasza, gdzie nasz pocisk się wbił, jaką trajektorią lotu leciał. Możemy włączyć też sobie tryb, który nam dodatkowo wszystko utrudnia, mianowicie wiatr i warunki atmosferyczne, które oczywiście wpływają na to, jak leci pocisk i wszystko nam utrudniają. Fantastyczne, jak dla mnie bomba, super. Jedziemy dalej, czyli Dragon's Dogma. Miałem wielką nadzieję, że ta gra ukaże się także na pecety, ale niestety mamy do czynienia z ekskluzywem, więc zapewne dla wielu z was będzie to jedynie ciekawostka. Ale co my tu mamy? Obecna jest piękna grafika i wspaniały model walki, ale jak zwykle najbardziej spektakularna jest magia. Jest po prostu cudowna, te wszystkie czary są naprawdę przepiękne. Inwentarz także został sklecony bardzo sensownie, ponieważ mamy lewą rękę, prawą rękę i tak jakby buffy naszej postaci i wybieramy umiejętności do broni, czyli na przykład mm, nasz miecz może zdawać potężne cięcie, robić młynek i coś tam jeszcze. I teraz przełączając się na padzie lewym i prawym bumperem, możemy błyskawicznie zmieniać to, czy korzystamy z, z prawej czy lewej ręki, więc może to być na przykład w przypadku wojownika miecz i tarcza, a w przypadku maga kostur i na przykład łuk. Jest naprawdę fajnie pomyślane. Jest sporo klas, które są zarówno podstawowe, rozszerzone, jak i hybrydowe, tryby single i multiplayer, ale naprawdę spektakularne są, e, nie są to quick time eventy, ale bardzo przypomina to na myśl to, jak e, bohater God of War wskakiwał na swoich przeciwników. Także tutaj jest możliwość na przykład wspięcia się na gryfa. Super, nie? Dobra, no i na koniec zostawiłem wam dwie gry, które tak właściwie nie są zapowiedzią, bo wszyscy doskonale je znacie i nie wymagają przedstawienia. Pierwsza z nich jest to Diablo trzy, druga to Max Payne trzy. Obie te znakomite, wyborne gierki, które na pewno znacie z wielu już kanałów i recenzji. No i co tak naprawdę mogę powiedzieć? Jezu, no macie dwie naprawdę solidne, świetne gry, które prawdziwy gracz powinien mieć. I wiem, że jest to spory wydatek, bo w sumie gry kosztują bodajże dwieście siedemdziesiąt złotych, nie wiem za ile jest obecnie Diablo trzy. No ale spójrzmy prawdzie w oczy, to są, to są gry, które każdy z nas, prawdziwych graczy, jeżeli można tak mnie nazwać, powinien mieć i nie będę ich opisywał, no bo, bo niby po co? Po prostu wiedzcie, że te dwie gry wychodzą w maju i warto kupić przynajmniej jedną z nich. A ode mnie to już na razie tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Jednak nie, na koniec jeszcze jedna krótka uwaga. Mianowicie przypadkowo zgłosiłem się do beta testów gry Hybrid na Xbox Live. Niestety nie posiadam Xboxa, zatem nie mogę wziąć w nich udziału, mam jednak ten kod aktywujący, ale warunki są nieco posrane, mianowicie trzeba mieć złote konto Xboxa, czyli Xbox Live Gold Account, a także trzeba być zarejestrowanym w regionie Północnej Ameryki, a mianowicie jeżeli ktoś takie coś ma, jeżeli ktoś spełnia warunki, to proszę, macie do wykorzystania, jak nie, to niech sobie po prostu przeczeka na swoją kolej. Trzymajcie się.